Przykrości związanej z takim wydarzeniem. Samochód bardzo rozbity. Natomiast powiem Państwu, jaka jest moja ocena przebiegu wydarzeń. W miejscu, w którym dochodzi do zbiegu dwóch dróg, ustawiono znak ustąp pierwszeństwa od strony wjazdu, właśnie na ten pas rozbiegowy. Ten znak ustąp pierwszeństwa służy jednemu. Mówiliśmy o tym wielokrotnie w naszych programach żeby gdy znaki poziome staną się niewidoczne z jakichś przyczyn no albo i nie odmalowano, co notabene byłoby dość dużym skandalem, albo, prościej, byłby opad śniegu. No, przed chwileczką mieliśmy coś takiego z tym, że taki śnieg to znakowania poziomego nie zasłoni, ale bywa, że to jest gęsty śnieg. I mimo, że takie miejsca są odśnieżane w pierwszej kolejności, to jednak przez Powiedzmy 30 minut, pokrywa śniegu. Może spowodować, że ktoś pomyśli: Wjeżdżam z prawej strony, jestem z prawej strony w stosunku do.